Kochani, zapraszam Was na rozmowę o zakupoholizmie z Zosią. Dodam, że jest to druga część tego wywiadu, ponieważ pierwsza jest opublikowana u Zosi na kanale, link będzie tutaj na dole, ale żeśmy się tak rozgadały, <laughs> że zrobiłyśmy z tego dwa osobne odcinki. Więc na pierwszy biegnijcie do niej, u mnie jest dalsza część. Zapraszam.
Kasiu, to ja Ci teraz zadam takie pytanie. Są przecież kobiety, które lubią robić zakupy, sprawia im to przyjemność, lubią czuć się atrakcyjne dzięki temu, bo przecież to normalne, że my kobiety lubimy się stroić i nie ma w tym absolutnie nic złego.
Tak. Oczywiście.
Wręcz uważam, że to jest dobre zjawisko, że lubimy się stroić i atrakcyjnie wyglądać.
Oczywiście. Tak.
Są też kobiety, które lubią na przykład kolekcjonować ładne rzeczy, a więc kolekcjonować torebki drogie, kolekcjonować buty.
Mhm.
I tutaj pojawia się pytanie, kiedy to jest zdrowe, to kupowanie, to jest jak najbardziej okej, a w którym momencie to już będzie uzależnienie?
Mhm. Wiesz co, no to chyba Ty sama też widzisz, że kompulsywne, bo mówimy, tu wiecie, o takim wewnętrznym przymusie. Wszystkie nałogi wiążą się z tą kompulsją, nie? Czyli musisz pić alkohol, chociaż wiesz, że on ci szkodzi, musisz, wiesz, jeść chipsy, chociaż ważysz już 220 kilo. No bo to są wszystko mechanizmy autodestrukcyjne, czyli wchodzisz tutaj i po prostu Ty musisz kupować. Kolekcjonerstwo, można kolekcjonować bardzo różne rzeczy, torebki, ubrania, znaczki, wędki, noże, wiesz, ludzie kolekcjonują tak, samochody, motory i tak dalej, i tak dalej. Jest zawsze działaniem bardzo przemyślanym, rozciągniętym w czasie.
Mhm.
To są rzeczy zaplanowane. Co więcej, muszę Wam powiedzieć, ponieważ ostatnio przeglądałam takie tam różne fora o luksusowych torebkach i tak dalej, szczerze mówiąc, można je sprzedać naprawdę w dobrej cenie.
Tak, można inwestować normalnie w takie dobra luksusowe.
Można tak i te starsze modele, które są w świetnym stanie, naprawdę są dzisiaj w naprawdę cenie, więc, że tak powiem, to naprawdę jest kolekcjonerstwo, a poza tym ja uważam, że jeżeli coś Cię bawi, nie, i to nie szkodzi Tobie i innym, no to po prostu no, fajnie, że to robisz i to rób, nie?
Mhm. Mhm. Czyli jak odróżnić tę granicę? Czyli to jest to, że ktoś w nieprzemyślany sposób to robi? To jest tak.
Tak, no ten element przymusu wewnętrznego, wiesz, i tego, że po prostu wewnętrzny, jak tego nie robisz, czujesz niepokój, tak?
Czyli to... A, przymus. Mhm. Okej. Mhm.
I co więcej, no, wzrasta ta, wiesz, ta siła bodźca musi wzrastać, czyli mamy te trzy elementy klasyczne przy każdym uzależnieniu, nie?
Mhm. Okej. A powiedz mi jeszcze, bo Ty jak masz doświadczenie, bo Ty pracowałaś z zakupoholikami, to, bo mamy pewnie różne przykłady tych zakupoholików, tak bym to może podzieliła, wiesz, ja nie jestem specjalistą w tych dziedzinach, ale tak po swojemu to nazwała, że bo tak, są osoby, które są bardzo bogate i tak wydają, tak, ale oprócz konsekwencji jakichś tam powiedzmy wewnętrznych, o których mówimy, to nie przynosi to jakichś większych poza tym konsekwencji.
Mhm. Tak.
Natomiast są też osoby, które nie mają środków albo mają bardzo niewiele środków i one na przykład zaciągają kredyty.
Tak.
To ja czytałam o takich przypadkach.
Tak, tak. No wiesz, dzisiaj mamy te trzy główne przyczyny rozwodów, czyli mamy rozpad więzi, niedobranie charakterów, zdrady, no i uzależnienia. I teraz, no oczywiście, że uzależnienia, bo no wiesz, no, Przy alkoholiku to nikt się nie dziwi, rozumiesz?
Uzależnienia. Tak.
Pije, bije, wiesz, tak dalej, tak dalej, tak dalej.
No tak.
Zakupoholizm jest trudniej wykryć, bo on jest w obszarze takich społecznie akceptowalnych zachowań. Do momentu, kiedy, wiesz, nie masz jednej karty, drugiej karty, ktoś nie zaciąga długów, żeby, bo wiesz, bo ja musiałam koniecznie kupić, bo to jest tak jak hazardzista, wiesz, on zastawi dom, podpisze wszystkie kwity, bo on się właśnie teraz musi odegrać. Nie? Rozumiesz? Bo on wie, że on się odegra. On na pewno i potem się nie odegra, nie? I jest masakra. I to samo jest z zakupoholikami. Z tym, że no, ja znam takie przypadki, że właśnie no, tutaj przodują kobiety, ale że biorą kartę męża i po prostu kupują kolejną Balenciagę, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam.
Torebkę Louis Vuittona zawsze jest, wiesz, standardowy.
Tylko standarową, standarową, ale miałam też ostatnio taką klientkę, której po prostu mąż był wybiórczym, że tak powiem, zakupoholikiem. Rowery za 4 tysiące, 6 tysięcy, 12 tysięcy euro oczywiście. Do tego musiał mieć pasujące ubrania, wszystkie z najnowszych kolekcji, bo przecież jak żeby inaczej. No i nie, posłuchaj, nie łożył na dom, nie łożył na dzieci.
Okej.
W ogóle był typowym takim uzależnionym człowiekiem, bo był bardzo taki słaby w komunikacji i tak dalej, i tak dalej. I ona podjęła decyzję o rozwodzie, widząc, jak on eskaluje te wydatki na te swoje hobby, nie? Więc mamy, wiesz, tych ludzi, ale mamy też ludzi, którzy są bardzo mało zamożni, a też są zakupoholikami, z tym, że oni to realizują, bo oni uważają, że oni są oszczędni i sprytni. Ale i tak kupują mnóstwo rzeczy, no wiesz, takich na przykład tam ostatnio słyszałam, że taka jedna osoba to nakupowała takich rzeczy, bo była w sprzedaży w jakimś takim sklepie wysyłkowym, gdzie wiesz, takie magiczne różne rzeczy sprzedają, które działają po prostu cuda, z w kuchni, to, tamto, siamto. No i narobiła jakichś tam zakupów za ileś tysięcy, nie? Bo po prostu, no po prostu ta pani w telewizji mówiła o tym w taki sposób, że no i zadzwoń i pisz, i to była ta okazja, bo to jeszcze jest to, ta okazja. I oni mówili, że tylko pół godziny, a drugie dostałam gratis, nie?
No, zaoszczędziłam.
I to jest... <laughs> I teraz nikt nie chce tych sprzętów, rozumiesz, bo to jest taki totalny badziew i taki w ogóle, no ale przecież to była taka okazja, to w ten sposób też się oszukuje ludzi starszych, tak swoją drogą, nie? Ale to już, ale to jest, wiesz, to jest taka cienka linia, a poza tym te mechanizmy marketingowe, co dokładnie to wykorzystują, nie?
Wykorzystują i myślę, że dzisiejsze czasy nie sprzyjają też.
Wstrzemięźliwości w tym i takiemu przemyśleniu, nie?
Dokładnie, nie. Tak, i wiesz, czy to może też, tak popraw mnie, jeśli się mylę, ale wydaje mi się, że to może też bazować zakupoholizm związany, bo to mówimy ogólnie o zakupoholizmie, ale związany z kupowaniem na przykład ubrań albo też produktów do poprawiania urody, czyli kosmetyków, do makijażu, może też bazować na tej potrzebie naszej właśnie tej samoakceptacji, tak, poczucia atrakcyjności. No i tak jak mówię, nie sprzyjają te Obecne czasy, no bo tak dużo jest pięknych zdjęć, wszyscy tak ładnie wyglądają, wyglądamy.
No.
My też tutaj, wiesz, make-up przed nagraniami, ładnie lampy świecą, żeby pięknie wyglądać, prawda? No ale wiadomo, że życie poza kamerami czy poza Photoshopem i zdjęciami, akurat ani ty pewnie też nie stosujemy Photoshopów, no ale wiadomo, że dużo osób to stosuje i też to może wynikać z tego, że wiesz, kupię sobie nową sukienkę albo kupię sobie nowy krem i będę ładniejsza.
Mhm. No bo jest presja, nie? Wiesz, ludzie są bardzo oceniani po wyglądzie.
No.
Nie wiem, czy wiesz, że największy taki przemysł to jest w Korei. Korea jest na przykład. I oni są w stanie zmienić dokładnie w wyglądzie wszystko z kształtem czaszki.
Ale operacje plastyczne masz na myśli?
Operacje plastyczne, tak. Są w stanie zmienić wszystko. Właśnie ostatnio ten temat oglądałam. I to po prostu ilość samobójstw wiesz, że ze względu na zły wygląd jest tam po prostu kosmiczna, ale to jest ogólnoświatowy trend.
Mm.
I myślę, że wiesz, no, już gwiazdom w Hollywood w 30., 40. latach usuwano żebra, żeby osiągnąć, wiesz, talię.
Talię.
Więc to jest po prostu, no to jest ta presja. No ale to znowu, jeżeli no, chcę być idealna zewnętrznie, to jak to się ma do mojego wnętrza? Czy ja jestem po prostu sobą szczęśliwa, nie? Czy wiesz, przeżywam to życie, no jestem jaka jestem, wiesz, ale jest fajnie, nie?
Tak.
Jestem po prostu zadowolona z siebie, z ludzi wokół siebie, czy ciągle ja to, wiesz, eksportuję na zewnątrz, nie? To moje poczucie wartości i samopoczucie, bo naprawdę, to zresztą widzisz to sama, to jest krótkotrwałe i musisz ciągle...
Mm. To jest krótkotrwałe. Opowiem Ci jeszcze jedną historię, która mi się przytrafiła, bo teraz mi się przypomniało właśnie.
No.
Jedna też dziewczyna do mnie się trafiła, która miała zrobionych kilka operacji plastycznych, była śliczna, naprawdę była śliczną dziewczyną, wysoka, piękna, wiesz, biust zrobiony, wszystko, nos, perfekt, wiesz, no, to taka, że jak modelka wyglądała.
Mhm. No tak. Mm. No tak.
I wiesz, jak ona mi pokazała swoją garderobę, to był pokój. To był pokój z ubraniami.
Mhm. Tak.
I później gdzieś w rozmowie wyszło, padło takie zdanie, że wiesz, ja też się zgłosiłam do Ciebie, bo ja chcę już zrezygnować z takiego poczucia, że, bo doskwiera mi to, że ja czuję, że za każdym razem, kiedy kupuję nową sukienkę, to mam taką nadzieję, że ja się bardziej atrakcyjnie poczuję. Ona mi to sama się przyznała do tego.
Mhm.
No.
Mądra dziewczyna swoją drogą, nie?
No i do mnie przyszła i chyba, wiesz, może te moje filmiki, gdzie ja tak mówię o tym rozsądnym, <laughs> wiesz, to może gdzieś tam przekonały i tak się też dobrze z tym, wiesz, poczułam, w sensie miło mi się też zrobiło, że mogłam w jakiś taki jakby bardziej pomóc, nie tylko tą samą modą, poukładaniem tej garderoby, ale wiesz, nawet taką rozmową.
Mhm.
No i to też właśnie...
Wiesz co, bo we wszystkim po prostu potrzebne jest zdrowie. Ja uważam, że we wszystkim. W wychowaniu dzieci, nie? No posłuchajcie, no nie ma jednej drogi na poprowadzenie dziecka, jednej drogi na związek, nie ma jednej drogi na garderobę. Natomiast jest to, że po prostu trzeba być, wiecie, takim zbalansowanym i ten zdrowy rozsądek dzisiaj myślę, że jest W tym świecie, wiesz, komercji, kupuj, jesteś tego warta, wow, wow, teraz, teraz, wyprzedaż, kup, kup, za pół roku zapłacisz, nie?
Jesteś! Jesteśmy tego warte.
Wiesz, tak jakby to było w kosmosie, nie? Że ty tego nie zapłacisz, nie? To jest po prostu, to jest bazowanie na tym wszystkim, co jest niezdyscyplinowane, wiesz, mało przemyślane, impulsywne, dokładnie do tego jest, wiesz, skonstruowany cały sztab ludzi, którzy myślą o psychologii zakupów, o tym najprostszych instynktach człowieka, o tego, że on się czuje mało akceptowany, mało chciany, mało spełniony w relacjach, ale rzeczy ci to dadzą.
Tak.
I nikt nie mówi, że na 15 minut.
No dobra, to teraz Kasia.
Mhm.
W takim razie jak sobie z tym radzić? A czy wystarczy sobie poukładać pewne kwestie w głowie albo wprowadzić jakieś nowe nawyki, co też nie jest łatwe, <laughs> wprowadzenie nowych nawyków, czy może tu już trzeba się udać do specjalisty?
Wiesz, to zależy, w jakim przedziale już jesteś, bo jeżeli jesteś początkującym <laughs> zakupoholikiem, to wyznaczenie sobie na przykład pozytywnych celów w życiu, plus stworzenie listy zakupów, plus na przykład, nie wiem, kupienie Twojego kursu, czy zrobienie takich rzeczy, które... I słuchanie <laughs> ludzi, którzy uczą zdrowego, po prostu zdrowego rozsądku w tym wszystkim, no to przyniesie skutek.
Wkrótce znów sprzedaży.
No im bardziej człowiek jest zaangażowany, tym tak jak powiedziałam, to jest góra lodowa, nie? To jest czubek góry lodowej. Tutaj w fundamencie mamy jakieś głęboko zakorzenione przekonania związane z samooceną. No i wtedy zazwyczaj trzeba to przekopać, przepracować, zdać sobie sprawę, co nam powoduje i po prostu przyjąć nad tym kontrolę. Nie? A to zajmuje zazwyczaj trochę czasu, ale dodam, jest bardzo opłacalne, bo nawet zapłacenie za terapię jest tańsze niż tonięcie w długach w wyniku posiadania, wiesz, 4 milionów w cudzysłowie butów, których potem i tak człowiek nie chce nosić, nie?
<laughs> Katarzyna, kurczę, bardzo dziękuję Ci za rozmowę. Tak mi się miło Ciebie słuchało.
Mi też jest miło.
W ogóle dla mnie ten temat, który poruszamy, nie wiem, jak Wam się podobało, dajcie znać koniecznie w komentarzu. Natomiast ja tutaj siedziałam wbita w fotel i bardzo mi się przyjemnie słuchało tego, o czym mówiłaś. I myślę, że czuję w środku, że te tematy są ważne, one są ponadczasowe i im dalej będziemy się tak szybko rozwijać w tym świecie, a będziemy, bo nie zatrzymamy tego, tym myślę, że te tematy i świadomość tych zakupów, właśnie podejmowania decyzji, psychologii w ogóle jest tematem, który każdy z nas gdzieś tam powinien w mniejszym bądź większym stopniu znać i mieć świadomość tych tematów.
No tak. Mhm. Zdecydowanie, wiesz co, bo to jest parę wymiarów. To jest kwestia tego, jak my się czujemy ze sobą, jak my, wiesz, zarządzamy relacjami wokół, ale też, widzisz, ten twój One Year Challenge, dla mnie to jest też bardzo ważne, jak my zarządzamy planetą. Rozumiesz, bo jeżeli ten przemysł odzieżowy produkuje taką ilość tego, jest taka nadprodukcja, nie? No to wiesz, to są takie tematy, które naprawdę powinny nas dotykać, ale zawsze zaczyna się to ode mnie. Bo my de facto, wiesz, do tych sieciówek chodzimy, my głosujemy nogami, nie? My robimy pewne rzeczy i myślę, że to oprócz takiego osobistego wymiaru ma wbrew pozorom bardzo szeroki kontekst.
Tak, no. Gdybym nie była osobą, wiesz, która ma zasięgi duże, to bym pewnie miała mniejszą motywację, żeby czegoś takiego się podjąć, bo to by tylko było dla mnie, tak? Ale też świadomość tego, że są osoby, które obserwują mnie i w jakiś sposób inspirują się moimi poradami, to pomyślałam, że w ten sposób też będę miała możliwość zainspirowania większej ilości osób do takich może decyzji.
No oczywiście, że tak. I to...
No więc tak, no tak <laughs> miło mi się zrobiło, że tak dużo osób tak to pozytywnie odebrało, bo nie wiedziałam, jak to będzie odebrane, nie? Więc tak, cieszę się, no.
To co, dziękujemy Wam za udział w tym odcinku. Gdzie z Zosią tutaj rozkminiałyśmy, widzicie, planetę, <laughs> ubrania, samoocenę. Nie wiem, jak myśmy to wszystko upchnęły, kochana, w torebce. <laughs>
<laughs> Jakoś się udało.
Tak. Proszę Was oczywiście o komentarze, proszę Was o łapkę w górę, zostawcie suba, naciśnijcie dzwoneczek i co myślicie na ten temat, nie? Zakupy, tak, ale mądrze, prawda? Jakie są Wasze doświadczenia? Do zobaczenia. Hej!
Cześć!